Hej siemanko, dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć troszkę o nulach. Null to jest po prostu brak jakiejkolwiek wartości. Czyli jak byśmy mieli zmienną, do której chcemy coś przypisać i jeżeli nie przypiszemy nic, to tam będzie null. I zobaczmy do kodu. Mamy tutaj znane już nam nawiązanie do komponentu SpriteRenderer, a później w starcie chcemy zmienić kolor na tym komponencie. No i teraz, jeżeli wrócimy i klikniemy na naszego playera, to mamy tutaj to pole. I pokazuje nam właśnie, że tu powinniśmy wrzucić referencję do SpriteRenderera. Ale na chwilę obecną mamy tutaj napis none. Oznacza to, że nic tutaj nie zostało wrzucone. Więc na chwilę obecną w tej naszej zmiennej jest wartość null, czyli tam nie ma nic. I teraz jak włączymy sobie play, to dostaniemy błąd. To jest tak zwany reference exception, czyli po prostu próbujemy odwołać się tutaj do tego komponentu, do tej zmiennej i coś na nim zrobić, ale Unity nie znajduje tego komponentu, ponieważ tutaj nie nawiązaliśmy żadnej referencji. Tam jest pusta wartość, jest null, nie ma nic. Wydaje mi się, że jest to jeden z najczęściej spotykanych <laughs> błędów w Unity i od razu Wam go pokazuję, żebyście na przyszłość wiedzieli, dlaczego i skąd się to bierze. Mamy tutaj podpowiedź oczywiście, Unity nam stara się pomóc i mówi, że zmienna sprite renderer z player controller nie została dopisana. A pod spodem pisze dodatkowo, że prawdopodobnie potrzebujesz przypisać do zmiennej sprite renderer jakąś wartość w skrypcie player controller i to zrobić w inspektorze. Czyli jak widzicie, te podpowiedzi Unity są bardzo trafne. Przechodzimy sobie tutaj do naszego skryptu player controller, no i rzeczywiście widzimy, że jest tutaj pole, do którego próbujemy się dostać i jest ono puste. Więc teraz wystarczy złapać sobie to, przeciągnąć i jak teraz włączymy play, to już wszystko powinno być ok. No i rzeczywiście tak jest. Czyli właśnie tym są nule, to jest po prostu brak jakiejkolwiek wartości. Często dzieje się tak, kiedy próbujemy dostać się do jakiejś zmiennej właśnie referencyjnej, do jakiegoś obiektu, a nie nawiązaliśmy wcześniej z nim połączenia. Stworzyliśmy zmienną, ale jest ona po prostu pusta. Może to być jeszcze widoczne, jeżeli zrobimy coś takiego, że teraz usunę sobie to i na przykład stworzę tutaj zmienną, powiedzmy typu string, niech to będzie właśnie jakiś player name. I tutaj nie przypiszemy od razu żadnej wartości, powiedzmy, że gdzieś później chcemy to zrobić, ale zapominamy o tym i chcemy ją zdebugować, czyli dajemy sobie debug kropka log i tutaj chcemy wyświetlić sobie player name. Mamy zmienną, która tak naprawdę nigdy nie została zainicjalizowana żadną wartością, czyli jest pusta. Więc teraz w konsoli powinniśmy też zobaczyć wartość null. Jak sobie odpalimy teraz, to w konsoli widzimy właśnie, zobaczcie, null.